No dobrze, teraz zajęlibyśmy się trzema poleceniami, w sumie dwoma i jedną konfiguracją, czyli smartctl, LSHW i Apache. Sprawdzimy, gdzie znajduje się domyślna strona serwera Apache, gdzie się konfiguruje domyślny port www oraz jak wyświetlić informacje o podzespołach komputerowych oraz jak przeprowadzić informację o dysku, czy też diagnostykę dysku. Przechodzimy szybciutko i zaczynamy. Pierwsze, co chciałbym pokazać, to przeglądarkę może użyjemy i wpiszemy sobie localhost, czyli nasz localhost, i to jest domyślna strona, która jest serwera Apache i my ją sobie zmienimy. No to jedziemy. Strona domyślna Apache znajduje się w katalogu var www i html ls. I teraz tak. Żeby zedytować ten plik, używamy sobie znowu nano index html. No i teraz by się przydało to po prostu wszystko wykasować. Można byłoby skasować ten plik i nie wiem, albo tak zaznaczyć i zawartość sobie skasować, no nie wiem, jak to woli. I po prostu nie wiem, wpisać cokolwiek, żebyśmy wiedzieli hello na przykład, nie wiem, hello z wykrzyknikiem jeszcze, tylko to wykasujemy sobie. Jakieś tam rzeczy niepotrzebne na razie, na razie. No i tam jakieś hello, załóżmy OK, jest zapisane. I teraz powinna być inna strona. No jest hello, czyli zmieniliśmy. Ale teraz jeszcze chcielibyśmy zrobić jedną rzecz, czyli zmienić domyślny port. Ponieważ jak wiemy, domyślnym portem serwera www jest port 80. Jak go wpiszemy po dwukropku 80, to będzie to samo, jakby go nie podawać. Jednakże może być taka rzecz, że może być też konieczność zmiany portu. No i teraz właśnie byśmy zmienili sobie port. Port znajduje się w katalogu Apache, czyli możemy sobie wejść po prostu do katalogu cd etc. W etc jest katalog Apache, Apache 2 Ls i tutaj mamy taki pliczek, który nas będzie interesował, czyli ports conf, tak? Czyli sudo nano ports conf. I to jest domyślnie po prostu przeszukuj, czyli na porcie 80 działa i załóżmy, że sobie zrobimy 80, 80, Ctrl Enter, Ctrl X się wychodzi. I w związku z tym, że to już mamy zrobione, to teraz wystarczy no niestety zresetować usługę Apache, bo ona musi konfigurację zapisać, czyli sudo systemctl restart i teraz się nasza usługa nazywa Apache 2. Ok, teraz sprawdzimy szybciutko stronę naszą, czy już działać. Domyślnie nie powinna działać prawidłowo. Na HTTP, no oczywiście tradycyjny problem, ale na porcie 8080 już strona działa. Dobra, czyli to mamy załatwionego Apache'a. Teraz przejdźmy może do LSHW, czyli do diagnostyki, do informacji o podzespołach. Clear, czyli mamy, żeby krótką informację o podzespołach, to wystarczy sudo lshw -short. Mamy taką podstawową informację o podzespołach. Oczywiście tam gdzieś tutaj czasem się nie wyświetlą te podzespoły, ale to jakby na wirtualnej maszynie tak jest, tak, że pewne szczegóły mogą być niedostępne, a tutaj jakiś przykład z komputera szkolnego, tak, no trochę więcej jest informacji, można po podzespołach się dowiedzieć. Ok, mniej więcej tak to będzie wyglądało, tak? No i teraz przejdźmy do rozszerzenia trochę go. Możemy sobie pewną część tego się dowiedzieć, na przykład o network, gdzie ty jesteś, networku? Network. No i on informację o samej sieci nam powie, jakie karty mamy, ile ich mamy. Tak, proszę zobaczyć sobie, o jaką prędkość mamy. Tak, jaką prędkość mamy i jakieś tam różne takie rzeczy szczegółowe, czy tam o pamięci, na przykład teraz sobie jeszcze weźmiemy na próbę czegoś, memory na przykład i też tam coś o pamięci, tylko że z VirtualBox to niewiele nam powie. I to byłoby tyle z LSHW. Przypomnę jeszcze tylko jedną rzecz, że to jest jakby jedno z poleceń do diagnostyki. Jeszcze przypominam o poleceniu DMI decode, która była tam omawiana wcześniej przy poleceniach, tak, która też wyświetla pewne informacje o podzespołach. I przejdźmy do kolejnego, czyli do polecenia smartctl, czyli diagnostyka informacji o smarcie, czyli informacje o błędach, czasie pracy i tam różnych bad sektorach, różnych takich elementach uszkodzenia dysku, informacji, które wymagają włączenia usługi SMART w BIOSie. No jak ona jest włączona, to wtedy dysk przekazuje te informacje, my się dowiadujemy pewnych rzeczy o tym dysku i teraz dowiedzieć się o informacji o dysku wystarczy napisać polecenie sudo smartctl -a, podajemy teraz polecenie sda. I to mam jakieś informacje, szczegółowe informacje będziecie mieli, więcej będziecie mieli, ale mniej więcej one będą wyglądały tak, taka tabela będzie, ile było uruchomień, jakie błędy są i tak dalej, na przykład, tak, takie coś. Tak to będzie wyglądało. Ok. I wracamy teraz do jeszcze, czyli to była informacja o dysku, minus A, a jakbyśmy chcieli na przykład informację, test dysku wykonać, wykonujemy z minus L self test. I tutaj oczywiście też powinno być, tylko że jest wirtualna maszyna, więc niewiele się dowiemy. No i tak samo by można było wykonać krótki test plus informację o dysku. I to byłoby na tyle.